Karolina Wójciak przedstawia Wyrok. Czytają
Agata Bieńkowska
i Laura Breszka. Pola. Pani Apolonia Baczyńska. Sekretarka profesora Wachowicza wyczytała moje imię z listy studentów oczekujących na możliwość porozmawiania z nim. Posłałam jej uśmiech i chwyciłam ciężką torbę z laptopem w środku. Nie umiałam wyjaśnić, z jakiego powodu ją przyniosłam. Był to chyba jedynie owczy pęd w naśladowaniu studentów, którzy nawet teraz, siedząc obok mnie, pisali coś zawzięcie. Nie marnowali czasu i pilnie przygotowywali się do obrony. Ja nie miałam nic, co mogłabym pokazać, a mimo to pojawiłam się w wyznaczonym terminie. Przyjechałam tu tylko dlatego, że po raz kolejny musiałam odbyć spotkanie zgodnie z harmonogramem i wytłumaczyć się, dlaczego nadal nie mam pomysłu na pracę magisterską. Owszem, nie miałam nic, ale nie dlatego, że byłam leniwa czy olewałam studia. Nic mnie po prostu nie zainteresowało do tego stopnia, by chcieć poświęcić temu pół roku swojego życia. Chciałam zrobić coś znaczącego. Wybrać taki temat, który by mnie pochłonął, sprawił, żebym pisała z przyjemnością, prosto z serca. Chciałam, by moja praca okazała się użyteczna, żebym coś mogła nią zmienić. Wiedziałam, że po raz kolejny usłyszę od Wachowicza kazanie. Znałam już na pamięć te jego teksty o konieczności mobilizacji, choćby ruszenia z projektem. Wystarczy zacząć, a potem już pójdzie, mówił za każdym razem. Problem polegał na tym, że ja nie miałam od czego zacząć. Czekałam na natchnienie, na ten moment, kiedy mnie oświeci i powiem, tak, to jest to. Mimo to wzięłam głęboki oddech i ruszyłam korytarzem. Kiedy weszłam do jego gabinetu, zsunął okulary z nosa. Tkwiły teraz na samym czubku. Sprawiał wrażenie jeszcze starszego, niż był w rzeczywistości. Jego siwe włosy i broda były wręcz białe, jak te kostiumy świętego Mikołaja z marketu za grosze. Dałabym sobie głowę uciąć, że Wachowicz nigdy nie opuszczał tego gabinetu. Tutaj jadł, spał i żył, jak roślina doniczkowa, zasadzona na małej powierzchni. Niech pani spocznie. Pokazał krzesło, na którym zawsze siadałam. Pewnie większość studentów od razu mówiła, z czym ma problem albo na czym utknęła. Albo pytali go o to, czy zapoznał się z ostatnim rozdziałem. Ja po prostu siedziałam i patrzyłam na niego. W milczeniu czekałam na jego standardową, pouczająco motywującą przemowę. On tymczasem sięgnął po teczkę. Najpierw odwrócił ją w moją stronę, żeby pokazać widniejące na niej moje nazwisko, a potem otworzył ją. Była pusta.
Tu nic nie ma, stwierdził fakt. Starałem się panią na wszelkie sposoby zachęcić do wybrania tematu, ale nie uczyniła pani tego do teraz. Długo wahałem się, co zrobić i stwierdziłem, że nie zaliczę pani tego semestru. Nie? Przesunęłam się do krawędzi krzesła. Ale dlaczego? Bo widzi pani, żeby móc panią przepuścić, musiałbym mieć chociaż pani konspekt. Nawet nie, wystarczyłby temat z nakreślonym kierunkiem pracy, choćby pobieżnie, wtedy bym panią przepuścił. A tak nie mogę. Ale ja... Proszę popatrzeć. Sięgnął po teczkę innego studenta. Już na pierwszy rzut oka widziałam, że była dużo grubsza niż moja, składająca się z dwóch tekturowych okładek. Wyciągał z niej dokumenty w zwolnionym tempie, bym mogła dokładnie przypatrzeć się, jak wygląda prawidłowo prowadzona magisterka. Najpierw pokazał mi kartkę z wypunktowanymi rozdziałami pracy, a potem jej pozostałą część. Wachlował mi przed twarzą stronami w pełni zadrukowanymi tekstem. Ktoś był szczęśliwcem, bo znalazł powołanie i mógł się poszczycić pokaźną liczbą gotowych już stron. Jak pani może zauważyć, kontynuował, inni studenci ciężko pracują, a pani nie ma nic. Zdjął okulary z nosa i odłożył je ostrożnie na biurko. Zamknął teczkę studentki, ponownie zaś otworzył moją i włożył w nią kartkę papieru, na której napisał: niezaliczone. Proszę mi dać szansę. Odezwałam się. Ale na co? Doktor Wachowicz
Sample complete. Ready to continue?